Katolicy żyją w takiej pewności siebie, że nic im nie grozi duchowego specjalnie, ponieważ są we właściwym kościele. Myślą, że ich kościół zbudowany jest na skale. Tą skałą jest apostoł Piotr. Nie będę teraz pokazywał nieprawdziwości takiej interpretacji Ewangelii Mateusza, gdzie padają te słowa o skale i o Piotrze, ale zaproponuję wam drogę ciekawszą. Weźcie, jeśli rzeczywiście wasz kościół zbudowany jest na Piotrze, to powinien się zgadzać z listami. W Biblii są listy apostoła Piotra. Weźcie sobie te listy i przeczytajcie i zobaczcie, czy nauka i praktyka waszego kościoła rzeczywiście odzwierciedlają to, czego nauczał apostoł Piotr. Do tego przeczytajcie sobie jeszcze Dzieje apostolskie, szczególnie pierwsze rozdziały, tam też sporo o Piotrze jest i porównajcie, czy wasz kościół głosi to, co głosił apostoł Piotr i czy żyje tak, jak żył apostoł Piotr. Wtedy będziecie mieli potwierdzenie. Albo rzeczywiście jesteście bezpieczni i wszystko jest okej, jesteście w bardzo dobrym kościele wyjątkowym, albo jednak może zaczniecie myśleć. Co jest cechą wyjątkową Kościoła rzymskokatolickiego? Otóż sakramenty. Nauka o sakramentach mówi, że przez nie Bóg zsyła specjalne duchowe błogosławieństwo. Niektórzy, nawet katolicy, twierdzą, że te sakramenty są konieczne, żeby otrzymać w przyszłości życie wieczne. No to zobaczcie, jaka jest nauka apostoła Piotra w tym temacie. Drugi list Piotra, czytam od pierwszy rozdział, od wersetu drugiego. Łaska i pokój niech się wam rozmnożą przez poznanie Boga i Pana naszego Jezusa Chrystusa. I tu uwaga. Boska Jego moc obdarowała nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności. Przez sakramenty? Nie. Przez poznanie tego, który nas powołał, przez własną chwałę i cnotę.